Proszę o wznowienie obrad. No jeszcze raz witam serdecznie. Przede wszystkim witam pana Macieja Janowskiego, Głównego Księgowego Zespołu Szkół w Choczu, ponieważ my już pierwszą część żeśmy sobie tutaj zrealizowali, jeżeli chodzi o fundusze sołeckie. Przechodzimy do trzeciego punktu, to jest analiza budżetu oświaty dwa dwadzieścia trzy i dwa dwadzieścia cztery. No, w porządku proponowanym, w porządku obrad zawarłam informacje, które, które tu pan księgowy miał, ma nam, czy miał nam przygotować, na ile było to możliwe, ponieważ te wszystkie podpunkty były wcześniej ujęte w, na posiedzeniu komisji bodajże dziewiątego października, aczkolwiek no, my też no, jesteśmy zobligowani do jakby weryfikacji takich dok- dokumentów też, żeby nam pan udostępnił dokumenty i ja może poproszę pana o zabranie głosu.
Mhm. Mhm. Dobra.
Jeżeli chodzi o punkt pierwszy, no, czy gmina przekazywała pieniądze na bieżąco?
Tak, były na bieżąco przekazywane.
To na bieżąco tutaj,
Ja tu mam jakby też, przekażę jeszcze raz, bo też przekazywałem jeszcze raz zestawienie, kiedy były środki przekazywane w dwudziestym trzecim i czwartym na poszczególne szkoły, nie? Także tu mamy.
czyli my sobie musimy...
Tak, no.
Czy, czy to można y, poprze, y, masz?
Mamy, tu ja też mam tutaj, no, mhm. Ale czy na jeszcze, yy,
Wyciągami pan powie, nie?
No możemy też podrukować, tylko tamtego będzie dużo, nie?
ale mhm.
No, bo tak byśmy prosili.
No. Ja czy ja mam tu, ja mam tu wpisane jakby tu są daty, no ale mogę te wyciągi też przygotować, ale to też nie tak od razu, bo to będziemy tego drukować, a drukować, bo tego jest trochę, nie?
To znaczy tak, tak, mhm. To znaczy
Ja mam tutaj datę wpływu jakby na takie zestawienie zrobioną, kiedy, kiedy wpłynęło na konto, tak, tak.
datę wpływu na konto, no to jest, to jest jednoznaczne z wyciągiem.
Także, bo to wyciąg, wyciąg bankowy możemy podrukować, tylko że to będzie no, spora wypluwa.
Ewentualnie, ewentualnie, ewentualnie możemy sobie tam ze dwa wyciągi wydrukować, żeby podpiąć pod to, czy w danym miesiącu jest zgodne z tym, bo nie przy, no przyjmuje pan z datą wpływu na konto, nie?
No. Mhm. Dobra. Mhm. Tak, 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 tak.
No.
Ja zawsze sobie zrobię zestawienie, kiedy, kiedy środki
No, ale my mamy sprawdzić.
No, no to, no ta,
wpłynęły.
Według tak jak idzie, bo na papierze sobie może wszystko pisać.
Dobrze, ja idę wydrukuję w takim razie.
Tak.
Wszystkie, czy...
Te wszystkie, co leciały na...
Dobrze, to tak z pół godziny.
Dobrze. A teraz ty pokaż to, co on ci ostatnio dał.
no masz tu wszystkie dokumenty są.
Bo to teraz dochodzą już.
Tak.
Tak, tak, bardzo proszę.